Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zapytał mnie widz w komentarzu, jak powiedzieć, że robimy coś na czas, w sensie wyścigów, na przykład jedzenie pizzy na czas. Zauważcie w ogóle, że my rzeczywiście mówimy na czas, ale mówimy też na przykład grać na czas, tak? Został ukarany za granie na czas. I tu jest odwrotne znaczenie, tak? Tam robimy coś szybko, a tu specjalnie zwalniamy. Grali na czas. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, jak się można domyślić, w języku angielskim to będą dwa różne zwroty. Jedzenie pizzy na czas to coś innego niż gra na czas, tak? Bo tu przyspieszamy, a tu zwalniamy. Więc uwaga, tak w ogóle dodamy słowo contest, czyli konkurs. Czyli gdybyśmy jedli frytki na czas, to powiemy French fry eating contest, tak? Uwaga, tu nie ma liczby mnogiej frytki, tylko jakby jedna frytka, bo to jest przymiotnik, a przymiotnik nie może mieć liczby mnogiej. Więc skoro to jest przymiotnik, to tak jakby wychodzi tak jakby frytkowy konkurs, tak? Jedzenie, znaczy konkurs jedzenia frytkowego, coś takiego. Tu mamy hot dog eating contest, pizza eating contest. No ale z uwagi na to, że tam jest właśnie prędkość, to można to ująć tak, nie dodając konkretnego jedzenia, na przykład pizza, hot dog czy tam frytki, czyli speed eating contest, tak? Czyli konkurs jedzenia na szybkość, coś takiego. I to będzie właśnie jedzenie na czas. Gdybyśmy się wspinali na drzewo, to byłby to konkurs pod tytułem Speed Tree Climbing Contest. Gdyby to był konkurs, gdzie musimy szybko odpowiadać, bo czas leci, to byłby to Speed Question Answering Contest. No i teraz idziemy do tej drugiej części, czyli gra na czas, gdzie zwalniamy. Generalnie mamy zwrot run down the clock. To jest zwrot i z tym nie dyskutujemy. Ale w języku codziennym bardzo często mówią waste time, czyli marnować czas. Amerykanie lubią też powiedzieć run out the clock. No i teraz jakieś przykłady. With a just narrow two-point lead, the home team was trying to run down the clock, tak? Czyli mając prowadzenie, lead jako rzeczownik, prowadzenie. Jakie prowadzenie? Two point, dwupunktowe. I zobaczcie, znowu jest przymiotnik, znowu nie ma liczby mnogiej. Dwupunktowe, nie dwa punkty, tylko przymiotnik jaki? Dwupunktowe prowadzenie. No i to było narrow, wąskie, czyli ledwie, bo tylko były dwa punkty różnicy. Czyli dosłownie Wąskie, my powiemy, że mała przewaga. Czyli z tym prowadzeniem ledwo dwupunktowym the home team, czyli drużyna domowa, my powiemy gospodarzy, was trying to run down the clock, czyli próbowała grać na czas. Oczywiście to nie musi być tylko w sporcie, na przykład rząd gra na czas, tak? Czeka, żeby coś tam wprowadzić, jakąś ustawę, czy coś tam, czy nie wprowadzać. The government is cynically running down the clock, czyli rząd gra na czas, jak cynicznie. Czasami się zdarza, że dwie drużyny grają na czas, jeśli jest na przykład remis i im to pasuje. Both teams were running down the clock, waiting for the full time whistle. Tak? Czyli obie drużyny were running down the clock, grały na czas, czekając, to można dać przecinek, nawet pasowałoby dać, waiting for the full time whistle, tak? Czyli czekając na gwizdek końcowy. No i czasami zawodnicy mogą być ukarani. Ronaldo was given a yellow card, tak? Czyli on dostał, był dany, strona bierna. Był dany żółtą kartkę. For za co? For przyimek, jeżeli po przyimku padnie czasownik, musi mieć inga. Czyli for running down the clock, za grę na czas. Ale prawdopodobnie w takim przynajmniej języku potocznym więcej osób powie właśnie for wasting time, za marnowanie czasu, bo to, co mówiłem w języku potocznym, waste time. No i zobaczmy, jak fajnie definiuje ten zwrot słownik Cambridge'a. Mamy run down the clock, czyli właśnie grać na czas. Mamy tutaj, że jest to idiom. No i popatrzmy na definicję. To try to reduce. Próbować, po try dajemy to. Czasami też ing. O tym robiliśmy filmik, kiedy po try jest to, a kiedy ing, podlinkuję wam. Czyli próbować redukować, ograniczać. Co? Czas. To reduce the time. That remains available. Czas, który. Nieraz o tym mówiliśmy, że w języku angielskim jest kilka słów na który. Tutaj mogłoby być which lub that, czasami w ogóle, które jest pominięte. To są tak zwane relative clauses, podlinkuję wam. Czyli czas, który pozostaje, czas jest osobą trzecią, czyli S, remains. Pozostaje jakby available, czyli dostępny. Dla kogo? To the opposition, tak? Czyli dla drużyny przeciwnej. In a sports match, w meczu sportowym. Zobaczcie, jak jest tu akurat, bo mówiłem, że przymiotnik nie ma s-a. Ale jak robimy przymiotnik ze sportu, to akurat jest. To jest chyba, słuchajcie, jedyny taki, chyba wyjątek, tak mi się wydaje. Nie spotkałem innej takiej sytuacji, żeby był w przymiotniku było s. In a sports match. For example, na przykład i poprzez by. No i znowu przyimek, czyli ing, czyli poprzez trzymanie, by keeping possession of the ball, tak? Czyli trzymanie jakby posiadania piłki.
No i jakiś przykład od native speakera, to co mówiłem, tę grę na czas nie stosujemy tylko w sporcie, ale w ogóle w życiu codziennym, czy też na przykład w polityce. I tu mamy przykład, akurat filmik sprzed 3 lat, kiedy były przepychanki w sprawie Brexitu. No i pan mówi, że premier po prostu uważała, żeby grać na czas. She believes running down the clock helps, tak? Czyli ona uważa, że granie na czas pomaga, tak? I granie jest osobą trzecią, czyli helps. Posłuchajcie.
Important thing to remember about Theresa May's strategy
The important thing to remember, tak? Czyli ważną rzeczą do zapamiętania about Theresa May's strategy, tak? Odnośnie strategii pani premier.
is that she believes running down the clock helps.
I jeszcze raz.
Mean we're heading towards a no deal outcome? Not necessarily. The important thing to remember about Theresa May's strategy is that she believes running down the clock helps.
Dzięki. Trzymajcie się.